Najwyraźniej dążą do zrujnowania naszej cywilizacji, co oznacza, że władzę nad światem przejmą cywilizacje inne, nieporównanie mniej życzliwe człowiekowi niż ta nasza.
Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj, dzisiaj troszeczkę tak eksperymentalnie zrobię materiał, ale no proszę też mi dajcie znać w komentarzach, czy taka forma Wam odpowiada, czy się podoba. Jak to będzie <laughs> wyglądało, zobaczycie w trakcie. Jak wiecie, no mam bardzo mało czasu, zawsze siadam wieczorami, nie nadążam też. Tyle się dzieje, że no nie jestem w stanie przerobić tych wszystkich newsów, znaleźć materiał i tak dalej. Także no troszeczkę postanowiłem to zmienić. Być może Wam się to spodoba, jeśli nie, no to <laughs> będziemy próbować inaczej, ale dajcie proszę znać. I zanim przejdę, przejdę do konkretów, na początek oczywiście podziękowanie dla <laughs> darczyńców, tutaj dla Jolanty S. za wpłatę. Bardzo Ci, Jolanta, dziękuję i oczywiście serdecznie pozdrawiam. I do wszystkich darczyńców, mówiłem to w poprzednim materiale, powtórzę raz jeszcze dzisiaj. Wszyscy, którzy no, zechcieli wesprzeć ten mój kanał, jak wiecie, taki kubeczek, dowód wdzięczności, no niby nic wielkiego, ale takie, <laughs> taki drobny upominek ode mnie dla każdego, dla każdego darczyńcy po prostu w prezencie. Jeśli macie ochotę taki kubek otrzymać, moi drodzy darczyńcy, to piszcie na maila, którego tutaj macie, namiary, gdzie mam wysłać i z wielką przyjemnością wyślę. I tak jak wspomniałem też, szykuję też drobne upominki dla całej reszty widzów, oczywiście przez losowanie, bo no jest nas tutaj bardzo dużo, nie byłbym w stanie wszystkich obdarować, choćbym bardzo chciał, ale szykuję, myślę, coś fajnego też, także tak jak ostatnio zrobimy losowanie i po prostu to powysyłam.
A tymczasem, <laughs> a tymczasem borem lasem. Przechodzimy, moi drodzy, do konkretów. Moi drodzy, no jak wiecie, nasz wspaniały kraj to <laughs> kraj cudów, cudeniek i pełen <laughs> kontrastów. I dzisiaj, dzisiaj będzie o Sikorskim w O N Z-cie, Kaczyński na wojnie z całym światem, a nawet z kosmitami. No i miejscowość Zwoleń w rękach Matki Boskiej, wyobraźcie sobie. Ale zacznę od Sikorskiego. Nie wiem, czy widzieliście, nie wiem, czy słyszeliście, ale dla tych, co nie widzieli, nie słyszeli, pozwólcie, że streszczę. Radek Sikorski wszedł na salę Rady Bezpieczeństwa O N Z i mówił po prostu tak, jak trzeba. Krótko, bez upiększeń, bez oglądania się na to, co wypada, a co nie. W sumie jedno zdanie wystarczyłoby przesunąć granice retoryki. Każdy rosyjski samolot czy dron w polskiej przestrzeni powietrznej nie będzie już incydentem, będzie celem. Brawo, Radek. Jak powiedział, to nie gest złości, to decyzja o odpowiedzialności. Ktoś musi przerwać ten eksperyment polegający na testowaniu, ile można naruszać norm i nic nie robić. Yy, przez miesiące padały tak zwane przypadki yy, zbliżenia, prowokacje. Ktoś liczył, że mm, przyzwyczaimy się do ciągłej presji. Sikorski powiedział nie. Powiedział to wprost. Yy, do przedstawicieli Rosji yy, powiem tylko tyle, że wiemy, iż nie obchodzicie międzynarodowego prawa i jesteście niezdolni do życia w pokoju z sąsiadami, powiedział Sikorski. Wasz obłąkany nacjonalizm zawiera w sobie żądzę dominacji, która nie ustąpi, dopóki nie uświadomicie sobie, że wiek imperatorów minął, a wasze imperium nie zostanie nigdy odbudowane. To zdanie nie jest propagandą, to diagnoza i ostrzeżenie w jednym. Każdy ktoś odrzuca reguły gry, trzeba mu przypominać koszty łamania zasad. Nie prosimy o sprawiedliwość, żądamy bezpieczeństwa dla naszych obywateli i spokoju w przestrzeni, nad którą mamy prawo panować. Putinowska taktyka zastraszania miała działać powoli, krok po kroku, miała męczyć, znieba-, znieważać znormalizować. Sikorski przerwał tę logikę, nie ma już miejsca na półtora tonu i uprzejme noty. I tutaj tylko chcę wam nadmienić, że prezydent Czech też zapowiedział, że każdy rosyjski myśliwiec czy dron, który naruszy ich przestrzeń powietrzną, po prostu zostanie zestrzelony. Jest jasna granica i realna gotowość do obrony. Kto liczył na miękkość Zachodu, musi przeliczyć na nowo te rachunki. Europa Wschodnia nie jest rewirem do testów putinowskich. To front bezpieczeństwa, na którym nie ma miejsca na schematy. Jeśli ktoś chce postawić na stary mit wielkości, niech liczy na straty, a nie zyski. Niech więc Moskwa usłyszy prost, pro, no prost, prosty przekaz. Próby dominacji skończą się porażką. Nie dlatego, że chce się walczyć, tylko dlatego, że nie pozwolimy, by ktoś odebrał nam prawo do życia w spokoju. To koniec tolerancji dla prowokacji, koniec złudzeń dla imperialnych fantazji. I powiem wam, podejrzewam, że Putin, Rosja rozumieją tylko właśnie taki język, w którym mówi się wprost, bez ogródek, a nie liże się dupę Putinowi, tak jak robi to Trump i reszta tych trzęsi portków.
Zdjęcie pojawiło się na, zdjęcie pojawiło się na dwóch antenach telewizji w Polsce dwadzieścia cztery i w Russia Today.
Temat już jest dawno załatwiony.
Zostawiam Państwu ten obrazek, być może fake, ale zabawny. Pani redaktor, bezpieczeństwo Polski i bezpieczeństwo Europy to nie jest zabawna kwestia.
Panie rzeczniku, tylko problem jest taki, że niestety, ale panie rzeczniku, teraz ja, bo jestem gospodynią i jak będę chciała, to mogę też pana...
I nie możemy ilustrować najważniejszego spotkania na, na tak wysokiej, na tak wysokiej szczeblu. Rzecznik miał na myśli, mówiąc o osobach, które powinny połknąć własny język, bo ja cały wieczór, śledząc te wydarzenia w Waszyngtonie, miałem w głowie ten słynny polski wierszyk: złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma. Ten miesiąc miodowy między kancelarią prezydenta Nawrockiego a Białym Domem bardzo szybko się skończył. Okazało się, że przy stole w Białym Domu nie ma już miejsca dla Karola Nawrockiego, ale to absolutnie nie jest powód do tego, żeby się cieszyć, tylko żeby wyciągnąć z tego lekcję. Sprawy polskie, polskiego bezpieczeństwa i sprawy pokoju na Ukrainie to są zbyt ważne rzeczy, żeby się tutaj przepychać i żeby sobie ten dywan spod, spod stóp wyrywać. To są też zbyt ważne kwestie, by posługiwać się takim Aparatem pojęciowym, jak mieliśmy to do czynienia wczoraj na Państwa antenie. Ja, przygotowując się do dzisiejszego programu, śledziłem wczorajsze wydanie i to nie wiem, czy to przez, przez czyjś błąd ludzki, czy, czy była to z, zła wola, a mamy do czynienia z wojną hybrydową i musimy sobie powiedzieć, że wpuszczanie fake newsów na antenę dużej, dużej, tele, dużej telewizji e, ogólnopolskiej, mówię tutaj o tym fejkowym zdjęciu, że, że, tylko skończę, rzekowych, że, ale, a ja tylko, a ja tylko skończę, a ja tylko skończę, ja mam obowiązek te fake newsy telewizji w Polsce prostować.
Zaraz został zdementowany. No to, no to teraz stop. To, ale to ja się muszę wytłumaczyć za telewizję. Mam taki obowiązek od razu. Ale on został zdementowany wczoraj. Nie musi pan prostować dzisiaj, bo...
Czyli, prze, czyli, przepra, czyli telewizja w Polsce, podobnie jak Kanał Zero, przeprosił za użycie, za użycie obrazka A I, który w bardzo złym świetle pokazywał solidarność europejską.
Mogę się odnieść? Panie rzeczniku, jeśli pan nas oglądał... Nie, nie, nie. To są dwa problemy.
Moi drodzy, powiem wam tak, według mojego skromnego zdania, no zaczęło się pięknie, no niczym Chopin na fortepianie w Carnegie Hall. Od wystąpienia Radosława Sikorskiego w Radzie Bezpieczeństwa O N Z wreszcie Polska nie musiała się czerwienić za ministra spraw zagranicznych, który plątałby się w zeznaniach jak pijany pielgrzym na procesji. Sikorski mówił mocno, zwięźle, precyzyjnie. Rosja naruszyła przestrzeń powietrzną, eskaluje wojnę hybrydową, a Zachód nie może tego tolerować. Krótko mówiąc, taki dyplomatyczny nokaucik prosto w nos rosyjskiej propagandy. I powiem wam nawet, gdy Karol Batyr Nawrocki kręcił się tam obok, próbując udawać prezydenta na serio, to i tak świat słuchał Sikorskiego. Nie chłopaka z Gdańska, który z doktoratu zrobił trampolinę do pałacowych mebli. I tutaj, moi drodzy, też do tego wszystkiego Donald Tusk też dorzucił swoje trzy grosze. Jasno, twardo, bez dyplomatycznych ceregieli. Jak coś nam wleci na terytorium, to spadnie. Ot proste jak cep, którego używa sam Jarosław Kaczyński, gdy opowiada o Tusku jako rudym agencie Berlina, Brukseli Mosk- i Moskwy naraz. No ale jak już mowa o Kaczyńskim, to ten dziadek do orzechów polskiej polityki znów walczy na dwa fronty, no już nie wspominając, że wroga w kosmitach znalazł. Ale tutaj z jednej strony Tusk, no odwieczny wróg numer jeden, a z drugiej strony Sławomir Mentzen, który zamiast grzecznie podać prezesowi łapkę, ośmielił się go nazwać politycznym gangsterem. I tu prezes się zagotował.
Bo on gangsterem, no kto by pomyślał. On, Jarosław, zbawiciel, zbawca narodu, strażnik polskich lasów, które w jego opowieściach prywatni właściciele na zachodzie zmieniają w zamknięte dżungle z krokodylami i potem z drutu kolczastego, czy płotem z drutu kolczastego, rzecz jasna. Kaczyński zaczął Mentzena grillować jak kiełbasę wyborczą, straszyć darwinizmem społecznym, płatnymi studiami i N F Z-em sprzedanym za dwa dolary. No i choć retoryka stara jak jego garnitur z lat dziewięćdziesiątych, to wciąż działa na tych, którzy wierzą, że prezes samym słowem potrafi zmieniać wodę w benzynę wysokooktanową. No ale moi drodzy, dziś to nie tylko teatr Kaczyńskiego. W tle pojawił się Waldemar Żurek, minister sprawiedliwości, który postanowił rozliczyć ludzi Ziobry szybciej niż kontroler Z U S przedsiębiorcę. Nowi rzecznicy dyscyplinarni, pozwy regresowe dla neosędziów. No i Radzik, który wciąż biega po sądach jak duch, nie wiem, starego reżimu, strasząc Tuskiem, Bodnarem, zamachem stanu. Przerabialiśmy to już niejednokrotnie. Ktoś tu ewidentnie, no, nie zorientował, że czas się, że czas się skończył i teraz zamiast rozdawać karty, będzie można co najwyżej rozdawać numerki w kolejce do prokuratury. No, ale, ale, ale zawsze jest ale. To też jeszcze nic. Ale to za, to za chwilę.
Prezes się nigdy nie myli, panie, panie redaktorze. Prezes Nigdy? Się nie myli. Prezes się nie myli. Prezes się nie myli, nie wolno tak mówić. Pan prezes jak pisze, to nawet jak gani to jest miło. Jak prezes napisze i się czyta podpis Jarosław Kaczyński, to ja z metra sześćdziesięciu sześciu rosnę do metra osiemdziesięciu, panie redaktorze.
Moi drodzy, teraz przeniesiemy się do Zwolenia. Taka miejscowość w naszym pięknym kraju. No cóż, w tym pięknym Zwoleniu burmistrz oddał gminę w ręce, uwaga, Matki Boskiej.
Pięć autokarów delegacji urzędu i wszyscy szczęśliwi, że teraz będzie mniej wypadków, więcej miłości bliźniego, a urzędnicy przestaną patrzeć na siebie wilkiem. No, no gmina jako jednostka administracyjna R P, nic z tego, nie, nie, zwe, nie zwoleń. Teraz to własność niebieskiego holdingu Maryja i syn spółka z o o. No, można się śmiać, ale jak <laughs> wojna za miedzą, a Trump, Trump, przepraszam, w Waszyngtonie bawi się w cenzora komików i kneblowanie mediów, to ludzie wolą zawierzać niż sprawdzać, czy rakieta ma rosyjskie tablice rejestracyjne. No a Trump, hm, ten sam, który jeszcze niedawno machał z Nawrockim zdjęciami do kampanii, dziś zachowuje się jak klasyczny satrapa w białym garniturze. Zamyka usta dziennikarzom, grozi telewizjom cofnięciem koncesji, a uniwersytetom odcięciem grantów. Do tego dochodzi jeszcze projekt dla muzeów i jego projekt dla muzeów i pytanie, czy niewolnictwo naprawdę było takie złe. Jakby ktoś miał wątpliwości, PiS wciąż widzi w nim przyjaciela i sojusznika. No powiem wam, że zaiste szczęście w polityce polega na tym, by mieć takich kumpli, którzy w kryzysie odwracają się do ciebie plecami. No a nasz Nawrocki, on woli obrażać się na Sikorskiego, że ten obcesowo mówi prawdę. Moi drodzy, za miedzą mamy wojnę, drony latają nad Polską, a w pałacyku Nawrockiego spór o to, kto z kim poleci do U S A i kto komu wysłał list em, Donalda Trumpa. No, kiedy świat dyskutuje o pokoju, bezpieczeństwie, w Warszawie politycy kłócą się o miejsca w samolocie i tweety sprzed dekady. Podsumowując <laughs> ten wspaniały nasz dzisiejszy poniedziałek, powiem tak, Sikorski mówił jak mąż stanu, Tusk jak premier z jajami, Żurek jak chirurg wycina resztki pisowskiej zarazy, a Kaczyński jak zawsze, prorok z Żoliborza, który zamiast na górze Synaj przemawia do tłumu wiernych, strasząc lasami, zdradą narodową i kosmitami. Z kolei Zwoleń ma nową patronkę, a Trump nowe metody kneblowania wolności.
Wychodzi na to, moi kochani, że dwudziesty pierwszy wiek coraz bardziej przypomina średniowiecze. Z tą różnicą, że zamiast miecza mamy drony, zamiast królów mamy Trumpa i Kaczyńskiego, zamiast papieskich buli akty zawierzenia gmin. I jak tu się, moi drodzy, kurwa nie modlić?
Jak wiemy, tajnymi współpracownikami bezpieki przede wszystkim byli ci, którzy byli częścią aparatu władzy, ale wówczas podejmowali decyzję o współpracy z bezpieką w realiach państwa totalitarnego, jak przed rokiem osiemdziesiątym dziewiątym. Tak było z dużą częścią tych osób, które znamy dzisiaj jako byli działacze Solidarności, ale również tajni współpracownicy bezpieki. No mamy również dużą, znaczącą grupę, zresztą aktywną do dzisiaj w życiu publicznym, byłych działaczy Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, płatni zdrajcy pachołki Rosji, którzy jednocześnie byli również kapusiami Służby Bezpieczeństwa.
Moi kochani, podsumowując, króciutko, ale zaraz powiem dlaczego. Podsumowując, wielu z nas jest rozczarowanych, w tym ja, nie ukrywam tego. Wielu z nas jest rozczarowanych, że PiS ciągle ma takie duże poparcie pomimo naszej wspólnej aktywności. I tak już nieraz mówiłem, że sam nieraz mam ochotę to wszystko rzucić w cholerę, bo nie wiem, czasami się zastanawiam, czy to ma sens robienie tego i tak dalej. Ale po namyśle i proszę też pomyślcie, powiedzcie, czy się ze mną zgadzacie, bo tak po namyśle, gdyby nie my, otwarci, mądrzy patrioci, którym na sercu leży właśnie dobro Polski, a nie partii Kaczyńskiego, czy jednej, czy drugiej partii, po prostu dobro Polski. Bo nie partie w kraju się liczą, lecz ludzie jako całe społeczeństwo. I gdyby nie my, PiS miałby większość konstytucyjną. Wtedy ci idioci z, z, z Kaczyńskiego zrobiliby co najmniej króla Polski, a z jakiejś, nie wiem, wybranej pisowskiej, no dobra, z pisowskiej działaczki, powiem to ładnie, chociaż nie to miałem na myśli, by zrobili królową Polski, no bo raczej z kota Kaczyńskiego by nie zrobili królowej Polski, chociaż znając pisowców wszystko jest możliwe. Ale będąc aktywnym, ciągle dajemy opór tym pisowskim barbarzyńcom, a zwycięstwo przyjdzie i prawda wygra. I powiem wam, że wiem, że to są ciężkie takie O, marzenia, marzenia o normalnej Polsce, ale wydaje mi się, że warto walczyć. Nasi ojcowie, nasi dziadowie walczyli, chociaż też byli w beznadziejnych sytuacjach niejednokrotnie, ale się nie poddawali. I powiem wam, nie powinniśmy, nie możemy, nie mamy prawa się poddawać. Powinniśmy walczyć z tą pisowską szarańczą po prostu do upadłego. Bitwy się wygrywa, bitwy się przegrywa, ale powiem to tak w przenośni, ta wojna dobra ze złem trwa nadal i nie możemy się poddawać. I na tym chyba będę kończył. I tutaj prośba do was, piszcie, czy taka forma materiałów wam się podoba, czy bardziej to rozbudowane i na jeden temat, czy taki flash mix różnych, różnych tematów, bieżących tematów. Bo mogę też oczywiście mieszać, czasami robić pełen materiał na dany temat, a czasami właśnie takie miksy. Piszcie proszę, bo robię to w sumie nie <laughs> dla siebie, a dla was. To wam się ma podobać przede wszystkim. Także chyba tyle. Bardzo wam wszystkim jeszcze raz dziękuję. Darczyńcom przypominam, piszcie maile, jak chcecie kubek. Jeszcze raz powiem, że dla reszty widzów też oczywiście przygotuję jakieś drobne upominki. Ja bez was bym po prostu nie istniał. I dzięki wam tu jestem, za co jestem wam bardzo wdzięczny, bo uwielbiam dla was robić te materiały. Oczywiście rzecz jasna też dziękuję za wczorajszego live'a. Z wielkim żalem się z wami rozstawałem. No, te nasze trzy godziny zawsze zlatują jak z bata szczelił. Już się nie mogę doczekać kolejnej niedzieli. Także dobra, nie przedłużam, kończę, bo mam jeszcze trochę roboty takiej <laughs> papierkowej, że tak powiem. Jutro rano znowu do pracy. Samo życie. Także co, widzimy się przy następnym materiale. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Dziś skupimy się na grupie ssaków z rodziny Pisus debilus, tłumacząc na polski, wyborca PiS. Są oni nieco podobni do przeciętnego człowieka. Wyprostowana postawa. I to by było na tyle. Spora część z nich nosi boskie berety, najczęściej widoczne u starszych samic. Uważają, że są one splecione z włosów anioła, dlatego też postrzegają siebie jako istoty wyższe, które wszystko wiedzą najlepiej. Deklarują się jako osoby wierzące, ale to nie do końca prawda, ponieważ ich interpretacja zasady miłuj bliźniego odbiega od standardowej. Polega na niszczeniu wszystkich, którzy nie popierają PiS. Ogólnie rzecz biorąc, tylu wulgarnych słów nie usłyszymy w więzieniu, ani nawet na boisku szkolnym, jakie przedostają się przez usta takiego osobnika. Są to stworzenia, które Bóg kocha najbardziej, ponieważ popierają partię, którą rządzi boska istota, czyli mały starzec z kotem. Uważają, że to Bóg go zesłał na ziemię, aby nawrócić nas wszystkich i nie dać się temu rudemu niemieckiemu Donaldowi, bo to diabeł wcielony i samo zło. Inne opinie się nie liczą. Najważniejsze jest to, co oni uznają za słuszne. Ich prawda jest bardziej prawdziwa niż inne prawdy. Gdyby mogli, inaczej myślących paliliby na stosie. Średnia wieku takiego oszołoma to pięćdziesiąt plus, chyba że dostali wcześniej po pięćset złotych za wychwalanie PiS. Wtedy średnia się obniża.